Witam, witam i zapraszam na przygotowanie sałatki dzisiaj z udziałem pieczarek. Pieczarki już u mnie leżały jakiś czas w lodówce. One są tutaj obrane, ja je pokroję w drobniejsze, w drobne kawałki i będę je przysmażać. Tutaj mam y, jedną puszkę fasoli, jedną puszkę groszku z marchewką już odsączone z płynu. Miałam jeszcze jedną czerwoną paprykę. Wiadomo, pozbyłam się gniazd nasiennych i kroję ją w kostkę. Jedno jabłko. Yy, połowa kapusty pekinki została z gyrosa. Yy, trzy jajka na twardo i ogórki, myślę, że cztery konserwowe tym razem. Sól, pieprz do smaku i majonez. Jeszcze zobaczymy, może jakąś wędlinę dodamy. Zabieram się za krojenie pieczarek, przysmażam je na oleju. Widzimy się potem. I tak, pieczarki już mam przysmażone na oleju, troszkę soli, pieprzu i odrobina majeranku, jakieś dwieście, myślę pięćdziesiąt gram było tych pieczarek. One u mnie już leżały w lodówce, więc dzisiaj je wykorzystałam. Tutaj je wyłożyłam na talerz, żeby one przestygły. Tutaj już większość po prostu rzeczy mam pokrojone. Tu wiadomo, mówiłam, groszek z marchewką. Tutaj ta fasola z puszki, duża biała, ale jak macie możliwość, to możecie kupić tą czerwoną, fajnie będzie kolorystycznie. Dałam cztery konserwowe ogórki, konserwowe lub kiszone. Akurat przyniosłam konserwowe. Trzy jajka na twardo, jedna papryka. Sobie tam kroicie, wiecie, jak wam odpowiada. Jedno takie duże jabłko lub dwa mniejsze. Jednak zdecydowałam, że dodam wędliny. Mąż akurat kupił mortadela wieprzowa, ale możecie jakąś szyneczkę dać. Tutaj jest pięćset gram, także dam pół tego kawałka. Pokroję w kostkę i potem będę kroić już tą, tą pekinkę. Będziemy mieszać i dodawać majonez. Tak naprawdę sałatka z tego, co akurat miałam w lodówce, można nazwać sałatka warzywna.
z pieczarkami. Ale jeżeli nie macie pieczarek, to możecie nawet pominąć i dać wędlinę, także będzie ok. Oczywiście będziemy doprawiać solą i pieprzem. Możecie zrobić tak jak ja, że ja sobie po prostu pomieszam wszystko, połączę. Lub możecie sobie też robić taką sałatkę warstwową, jak macie fajną miseczkę, że każda warstwa osobno i sobie przekładacie warstwami majonezu. Dobra, zabieram się za krojenie mortadeli, jakieś dwieście pięćdziesiąt gram mortadeli lub szyneczki, jakiejś ulubionej wędliny, co tam macie. I pokroję tą pekinkę. Trzeba wykorzystać to, co akurat jest w lodówce i dzisiaj pomysł na taką sałatkę warzywną z pieczarkami przysmażonymi. Dobra, biorę się do pracy, pokażę Wam. Będzie wszystko pokrojone, będziemy przyprawiać. I tak, moi drodzy, zobaczcie, praktycznie wszystkie składniki mam tutaj przygotowane. Wzięłam sobie takie większe, jest to naczynie żaroodporne, ale ładnie też wygląda na zrobienie sałatki. Teraz może zanim pokroję właśnie pekinkę, weźmiemy sobie to, doprawimy, kochani, pieprzem i solą. Pomieszam to. Tak się właśnie hmm, zastanawiam, czy mieszać tą pekinkę, czy ją tak ułożyć po wierzchu. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Fasola, groszek z marchewką, papryka. Jakbyście nie mieli na przykład świeżej papryki, to nawet opcjonalnie można dać paprykę konserwową. Także tak naprawdę z tego, co raczej macie w domu, nie? Myślę. Ja jednak chyba wymieszam tą kapustę. Na razie wstępnie to przemieszam. Taka, jak to mówi się, prazdrowotna e, sałatka. Tak na spontana dzisiaj. Z produktów tak naprawdę, które mi zostały w lodówce. Jednak wiecie, troszkę wędlinki zawsze nie tego, nie zaszkodzi. Wstępnie mam przyprawione. Zaraz zabieramy się za krojenie tej pekinki. Czekajcie, wezmę duży nóż do krojenia. Tak, żeby ona była drobniej troszkę. Jeszcze soli tego nie sprzątam. I mamy deskę. I zabieramy się za krojenie.
Naszej pekinki. Nie wiem, czy po prostu całą tutaj zużyję. Tą pekinkę okaże się. Ale dobrze właśnie trochę. Jak się coś zostanie, to będą miały moje chomiki. One bardzo lubią. Wiesz, ja w okresie zimowym tak mało staram się, powiem wam, im dawać takich rzeczy, które wiecie, to już nie jest to, co w sezonie. Ale od czasu do czasu nie zaszkodzi. O, mamy. Sobie troszkę drobniej pokroję, żeby wiecie, nie było tych takich tych. Wrzucam. Jeszcze pewnie jedna część będzie. Bo żeby po prostu nie było aż tych takich tutaj tych strasznych tych zgrubień, nie? Bardziej ta część miękka głąbów. Pekinka była, powiem wam, bardzo y, duża. Y, już macie na kanale y, gyros. Córka robiła. Ja byłam za operatora. Poszło pół pekinki. Było dwie takie średniej wielkości salaterki. I wystarczyło tej pekinki. I jeszcze się dzisiaj zostało na wykorzystanie na taką mieszaną sałatkę. Zobaczymy, zaraz będziemy to mieszać. Pół słoika majonezu jeszcze zostało. To akurat myślę, że będzie ok. I tak cztery pięć łyżek. Na tą, wiecie, sporą ilość. Oczywiście na co najmniej dwie godziny do przegryzienia do lodówki. I można podawać do czegoś. Taką sałatkę można sobie na przykład z kanapką zjeść, czy tak sobie zjeść. Dobra, zaraz, kochani, wam pokażę, jak to wygląda. Nie uciekajcie. Dobra, mamy już pokrojone. Będziemy teraz łączyć. Tutaj myślę, że tej pekinki będzie ok. Widać, widać, dobra. Ja po niej już od razu troszeczkę solą i pieprzem posypię. Zaraz pomieszam może z pozostałymi tutaj warzywami ją. I będziemy zaraz majonez dodawać.
Ale mnie pieprz zakręcił. Nic, kochani, musiałam sobie kichnąć. Rozłączyć się na chwilę, bo mnie tak pieprz zakręcił w nosie. O. I nawet powiem wam, że wyszło to nie głupio. Fajnie to wygląda. <coughs> Tak bezpośrednio do nosa, jak się pieprz dostanie, to on tak kręci, nie? Dobra. Mamy wstępnie wymieszane. Zaraz sobie dokładnie to wymieszam z majonezem. Wygląda całkiem, całkiem. Czyli dajemy ten majonez. Raz, dwa. Myślę, że cztery łyżki tutaj będzie majonezu. No. Dobra. Jeszcze sobie potem wymuskam. Łączymy to wszystko dokładnie. Fajna taka wyszła kolorowa sałatka. Będziemy zaraz próbować. Żeby dosyć, wiecie, dokładnie to wymieszać. Postaram się, żeby był na bieżąco opisany przepis na tą taką sałatkę. Po prostu rozrzucamy się na smakerze. Ogólnie to Was zapraszam na moje przepisy, które sobie możecie wydrukować na te najnowsze rzeczy, które macie na kanale Ciasta Dania. No i staram się też y, uzupełniać y, te starsze po prostu przepisy w miarę możliwości i je po prostu umieszczać w opisach filmów, żeby ktoś po prostu, jeżeli szuka czegoś, to miał fajny przepis. Myślę, że jest wymieszane. Czekajcie, wezmę jakąś łyżeczkę. Spróbujemy, jak to pod względem pieprzu i soli wygląda. Mm. Myślę, że soli wystarcza, soli wystarczająco. Tylko po prostu dam jeszcze tego. I troszkę pieprzu po wierzchu. Jakbyście mieli akurat jakąś tam fajną tą, jak to się nazywa, jakąś natkę czy coś takiego, to możecie sobie, wiecie, ozdobić po prostu taką sałatkę i jakąś po prostu zieleninką. No i potem Do lodówki zaraz wstawiamy. Na, jak mówiłam, co najmniej dwie godziny. Już smakuje fajnie. Jak się smaki przegryzą, to wiadomo, będzie to smakowało jeszcze lepiej. Wyszło dosyć, kochani, sporo. Jeszcze tutaj od jakiejś kanapki zostało. Także będziemy, widzimy się przy próbowaniu potem. I sałatka postała jakiś czas w lodówce, nawet więcej jak dwie godziny. Przyszła pora kolacji. Nałożyłam sobie na talerzyk. Prezentuje się w ten sposób. Zrobiłam sobie kanapeczki z serem, herbatkę i zaraz wspólnie spróbujemy, jak wyszła moja taka mieszana sałatka z pieczarkami. Jeżeli tam ktoś zechce, to sobie może po prostu doprawić solą lub pieprzem. Sałatka super smakuje. Ja się zabieram za jedzenie. Z wami się żegnam. Pa!